W dniu dzisiejszym miałem okazję uczestniczyć w uroczystości zorganizowanej przez Lubelski Wojewódzki Szkolny Związek Sportowy. Ta uroczystość miała na celu podsumowanie współzawodnictwa sportowego szkół z terenu województwa lubelskiego w roku szkolnym dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwudziestym drugim i miałem zaszczyt odebrać dyplom dla powiatu lubartowskiego i puchar za zajęcie czwartego miejsca. Konkurencja była ogromna, bo konkurowaliśmy z takimi miastami jak Lublin, Chełm, Zamość. Właściwie wszystkie miasta, gminy i powiaty z terenu województwa lubelskiego. Ale ten puchar to nie jest moja zasługa, dlatego gratuluję przede wszystkim uczniom za ich wysiłek, pot i łzy na zawodach. Gratuluję także nauczycielom wychowania fizycznego, dyrekcji szkół. I jest mi bardzo miło, że zajęliśmy czwarte miejsce w województwie tuż przed podium. Życzę, żeby w kolejnych latach wskoczyć na podium. Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.